Powiedz te kamery. Właśnie wsiedliśmy do samolotu i lecimy teraz do Malagi, do Hiszpanii.
Thank you for flying Ryanair. Last year, over 90% of our flights arrived on time.
Właśnie w Hiszpanii wylądowaliśmy. Czekamy na Franciszka. Przerażające lądowanie.
No trochę. <laughs> Emocje puściły.
Idziemy do autobusu. Yo. I idziemy na statek. Jechaliśmy. Tam jest Chopin. Idziemy po bagaże.
Stardust Crusaders najlepszy part trzeci.
Powiedz te kamery.
A no dobra.
No. Właśnie jesteśmy już na statku Fryderyka Chopina. Pakowaliśmy swoje rzeczy. Dzięki. I niektórzy idą na wachty, a ja mam wachtę o 10.
Są vlogi, tak?
Są vlogi, są vlogi.
Ale ile... Aha, dobra.
Takie minutowe vlogi, 30-sekundowe vlogi. Jutro wachta na 10, o 12, śniadanie o 7:30.
Jutro wachta od 4 do 6.
<laughs> Nie no, dasz radę. O której wachta? O której wachta jutro?
Jutro... Ja mam od północy dzisiaj. Aczkolwiek ja dzisiaj nie mam trapówki, ja idę jutro na kampus.
A ja jutro mam od 4 do 6.
Czekaj, bo czytamy
Bo ja tego nie pamiętam, bo ja
Jezu, co wy tu robiliście, no serio?
Dobra, czytamy dalej. Gdzie jesteśmy? Nie spinajcie się z myciem i tak przestaniecie w połowie rejsu. To jest
Nie,
Czy ty znalazłeś tą butelkę?
Tak, znalazłem tą butelkę.
Gdzie była w ogóle?
W klasie była. W sensie musiałem napisać do koleżanki, która pamiętała, co się stało.
Boże, gdzie ja jestem, są pluskwy, nie będę mogła się umyć.
Nie, możecie, myjcie się, myjcie się.
Bez kitu, tak
A ja się nie myję.
Bo jeżeli się nie... Ile osób jest w kartonie?
Nie bierzcie dolnych koi.
Tam w sensie tam są same dziewczyny czy chłopacy też?
Nie bierzcie dolnych koi. Są dolnych koi są zapluskwione.
To generalnie tak z doświadczenia własnego zmuście ich do mycia. Bo karton Karton ma to do siebie, że jebie w nim.
A ja się nie będę myć XD.
Co tu jest napisane?
Kajton? A jaki kajton?
Karton, no.
A karton.
Bierzcie dolnych koi, są zapluskwione.
Aha, to ja tam się nie będę mył i będzie zabawnie.
A to?
Tylko Trumsel i Bombeamsa to są dwa najwyższe żagle.
Kurde. Czekaj, co? Co dwa najwyższe żagle?
Dwie najwyższe to jest Trumsel i Bombeamsa.
Okej, no ale to co to ma? No wiem, ale co to ma?
Tak wygląda wnętrze Chopina. Tu jest nasza kuchnia. Stołówka, tu kuchnia. Jo, parę słów do kamery. Właśnie jesteśmy po manewrach lin, żaglów. Nauczyliśmy się, jak poszczególne liny się nazywają i co możemy dzięki nimi robić.
W ogóle, ty wiesz, czy my w końcu się przenosimy?
To znaczy?
No bo czy my płyniemy gdzieś indziej aktualnie?
No jutro wypływamy. Jutro wypływamy.
No bo ja przez chwilę myślałem, że my na serio gdzieś zmieniamy swoją lokalizację.
No nie no, ja też tak myślałem, ale wypływamy jutro. Jutro z samego rana. I czego się nauczyłeś przez dzisiejszy dzień?
Ja mam pytanie.
Jakie?
No jak się nazywają żagle? Czego się nauczyłem?
To To się wytnie, okej?
Żeglować.
To się wytnie.
Tutaj też?
No patrz.
A, no to też
Możesz udzielić wywiadu, co się stało właśnie?
Tak, Anna. Jest zepsuta szafka, więc pan ją naprawia. Żeby było...
A czego ty masz, czego ja nie mam? Co ja mam źle?
Ty masz źle, że ci się to rusza.
O.
Ona tak samo miała.
O.
Dziękuję. Ona jest tak samo.
To... No. Tak wygląda nasza kajuta. Mamy kosz na śmieci, drzwi.
Tak wygląda nasza kajuta. Czekaj, czekaj, czekaj. O, tak wygląda nasza kajuta.
Dobra, multi. Oto moja. I Michała. Igorka, dziewczyn. I tam dalej też dziewczyn.
Nie w dniu, w którym są szkolenia.
No.
Siedzieliśmy w parę, taka sama. No. I patrz, Amanda z Marysią, Kinga z Marysią.
Yo. Właśnie idziemy na obiadek z naszą ekipą. Wachta druga i trzecia.
Aha, to my.
Tak. Co dzisiaj na obiad? Kasza, kluski i mięso.
Ja powiedziałem, że kogo nie mogą wyrzucić. Całej załogi.
Całej nie. Ale 10 osób wystarczy.
Ja planuję, że to będzie jedną osobę.
Właśnie chciałam się zapytać na Polski jeden.
Franku, czy odłożysz kaszę?
Ale robić z takimi maturami? Fizyka, chemia.
I biologia.
A, dobra. No to chemii.
Są? Za bardzo mi się druga z trzecią zlewa i nie widzę. Weźcie tylko wyrównajcie do lekarza, nauczycieli. Bardzo dobrze.
Druga na śródokręcie.
Kuba, pracujemy prawe do wybierania. Tak, stawiamy brasy prawe do wybierania. Ja puszczę prawy halt, Kuba, puść lewy, Szymon, puść lewy short. Jest, no.
Tak jak wcześniej z lewej burty, tak teraz będziemy z prawej. Zdejmijcie kolejnego, to jest
Jo, właśnie teraz będziemy się spinać na maszt.
Czy ktoś jeszcze potrzebuje taśmy? Nie.
Świetnie.
Jeszcze bardziej do góry ścisnąć.
Jesteś
Gdzie jest ta druga coś?
Ja wiesz co, ja bym jeszcze trochę prosił. Ja mam za luźno.
Zjedliśmy obiad i jesteśmy teraz po manewrach. Uczyliśmy się, jak cumować i odsumowywać naszą łajbę. I przeparkowaliśmy się w to miejsce, w tą część zatoki. Hej. Jak, co powiesz?
Świetnie.
Jak twoja wachta mija?
Jak twoja.
Jo! Właśnie jesteśmy po manewrach, po kolacji też. Jak dzień ci minął?
Spoko, strasznie długie i te wszystkie szkolenia trochę się dłużyły.
No.
Ale tak
Mamy całą wiedzę w jednym palcu opanowaną już.
<laughs>
Umiemy cumować, rozwijać maszty i wchodziliśmy aż na samą górę. Więc było kozak. Teraz pełnimy wasztę. Wachtę.
Wachtę.
Wachtę. Teraz pełnimy wachtę.
Zaraz jeszcze idziemy zobaczyć Malagę.
Tak, i właśnie teraz będziemy zobaczyć Malagę. Jest godzina 20:24. <clears throat> Część osób poszło już zwiedzać Malagę, a my jesteśmy na wachcie. Patrzymy, czy wszystko się Siema. Właśnie skończyliśmy naszą wartę.
Wachtę.
Wachtę. Nie wiem. I idziemy na miasto.
Tak. Na lody i...
Na lody i miasto. No, lody. Póki co nic będę
50 euro na lody, więc idziemy na lody. O, czyli wszystko stawiasz. O. A mogę ja to zrobić teraz?
No.
Nara!
Uwaga, uwaga, dzień dobry, witamy dzisiaj w odcinku. Powiedz, jaki to jest.
Kurde Malaga.
Dokładnie. Tutaj mamy całą załogę, nie pamiętam dokładnie wszyscy jak mają na imię, tutaj jest na pewno Kama, Maksym, tutaj jest Olek, tutaj jest chyba Julka, tak Julka, dobrze mówię?
Tak.
Jest Ula. Właśnie idziemy do... Idziemy.
Katedry.
Tak, ale nie. Po drodze jeszcze mieliśmy gdzieś iść.
Na lody.
Na lody? Gdzie się zatrzymuje?
Doszliśmy do katedry. Jest ogromna. Wbić na niego. Jo. Spójrzcie, jakie to jest ogromne, bo mi się nawet w kadrze nie mieści. To jest aż taki wielki.
Płyniemy stąd właśnie.
Tak. Niebieska szkoła.
Jesteśmy z Chopina, tak.
Boże, jak miło. I pierwszy raz w Maladze.
Tak, tak. Stąd zaczynamy, płyniemy na Karaiby, tak.
Super.
No.
Yeah. Do you speak English?
Yes.
So you can explain to
Okay, we are on this big ship with sails. That's we take Chopin, yes. We are the crew.
Oh, I'm not. To take pictures with me and the young people from Poland.
Okay.
Where do I Here, in the middle.
I don't have. Ale ja nie mam bluzy, cholera, dobra, schowam się za wami.
Ah, so nice. Look at this.
Dobra, to ja.
Look at this. Jest towarzystwo takie i my mamy bardzo duży tydzień wielkiej pracy.
Życzymy powodzenia.
Dziękuję.
Państwo z Ameryki są, tak?
Wszystkiego dobrego.
Czy to z Hiszpanii?
Z Teksasu.
Wow!
Fajnie.
To życzę Wam dobrego, dobrych wiatrów i super przeżyć.
My również Życzymy wspaniałego tygodnia w Hiszpanii.
Pięknie, jak miło.
Powiedziała, że masz leniwca?
Mam leniwca.
A to ona podeszła i ona coś powiedziała?
No, jakby zobaczyła, że z Polski jesteśmy i zagadała do nas.
Bardzo, tutaj, czy w ogóle często tak?
No.
Aha, to nagrywasz.
Ale właśnie spotkaliśmy ludzi z Teksasu, którzy mieli spotkanie w Hiszpanii. Fajni ludzie.
Bardzo mili.
Bardzo mili.
Dokładnie. Życzyli nam pomyślnych wiatrów.
Wiatrów.
Mam nadzieję, że takich nie z żołądka.
No. Też tak mam nadzieję.
No, więc bardzo miło, bardzo fajnie, będziemy rozpoznawalni.
Ej, dziewczyny, robimy taką umowę. Pod każdą fontanną robimy esse.
Proste.
Tak.
Chyba nagrać I każda za innym razem.
Dobra, to ja teraz mogę pójść, no. Okej.
Ja muszę zaprezentować mój model.
Właśnie byliśmy w Carrefourze. Pokażcie, co kupiliście sobie. Puszka jakiegoś napoju.
Nie, nie, to nie jest Lipton, to jest Nestea.
Nestea. Ja Red Bulla.
Jeszcze on ci nie pokazał.
Co pokazałeś? Ej, wyjmij z kole.
Czemu ty żeś to wywalił?
Idziemy na Stare Miasto.
Czemu ty żeś to wyrzucił?
Ja wszyscy są.
Mam transakcja, jak się zsrałam.
Podoba mi się. Mamy pół godziny do zbiórki, więc musimy już wracać. I co? Zobaczymy się już na statku. Jesteśmy ile? 15 minut przed czasem. Oto nasz stateczek.
Czemu wy nie zamknęliście, co?
Właśnie mieliśmy zbiórkę o 7:10. Powiedzieli wam, że mamy chodzić na maszty. Mamy wejść z jednego punktu, przejść przez drugi i schodzimy tędy.
No, myślałem, że będzie gorzej. Możesz się już wpinać. Panie Bosmanie, już.
Smacznego.
Dobrze.